O, dobra. A, <laughs> jak zwykle. Ja się dziwię, dlaczego kurde nie mogę go wessać. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony użytkownika AdiWWE, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Vampire Hunter D i bez zbędnego przeciągania idziemy dalej oczywiście z naszymi przygodami, które są potrzebne, jeżeli chodzi o naszego ukochanego tego łowcę wampirów, czyli oczywiście D, który właśnie w tym momencie zdobył ważną rzecz, czyli wrench, czyli chyba taki coś, ale mi się wydaje klucz, coś w tym stylu oczywiście, bo nie jestem pewny w 100%. I jak widzieliście praktycznie, że w poprzednim odcinku co prawda zatrzymaliśmy się akurat na tym skakaniu, ale ja stwierdziłem tak naprawdę najlepiej, że chyba będzie lepiej, jeżeli to pominę, bo powiedzmy sobie szczerze, to nie jest zbytnio przyjemne. O, chwilę. A mogę cię ten wchłonąć? Nie, nie mogę. Au. Teraz mogę? Nie. Dobra, muszę jakoś tego, muszę antidotum sobie wziąć, bo niestety byłem ten, zakażony, a chyba lepiej, żebym praktycznie nie był tym. Właśnie tak coś czułem, że ktoś tu jeszcze jest. I to jest ten, który lubi ssać praktycznie, ale dobrze zrobiłem, że go praktycznie powstrzymałem, bo i tym lepiej. O. Dobra, wiesz co? Spadaj stąd. Dziękuję bardzo. Możemy iść dalej. A, chwila. Ja się dziwiłem właśnie, dlaczego nie mogłem go wessać, bo przecież tego, nie miałem ręki przy sobie tej ustawionej. Dobra, dobra, nieważne, lecimy dalej. Tak to jest, jak się często robi właśnie przerwy związane z Vampire Hunter D. Praktycznie albo ten, albo zapomina z najbardziej podstawowych czynności, albo nie wiem. I dlatego... Wow! Tego się nie spodziewałem. Spadaj! No kurde, powiem tak, za każdym razem ja ustawiam właśnie, żeby tego. Ja za każdym razem... Czemu mi ty tam idziesz, co? Ja za każdym razem coś śmieszne, ja ustawiam, żeby tego. Żeby... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Nie, nie, nie. Ej, czemu nie mogę? Halo, co jest? Ja chciałem zmienić tego, tryb. A, chyba że nie mogę, bo na razie nie mam tego. Nie mam odpowiedniej ilości. Ale nawet jeśli to jest właśnie problem, bo ja praktycznie zaraz padnę. Ja to doskonale wiem. Ale mówię, że praktycznie to jest to, że... Nie wiem, może że ja często ustawiam właśnie to, żeby po prostu, wiecie, żeby to wyglądało, a za każdym razem on i tak mi się ustawia w taki sposób, jaki inny jest. Dobra, teraz trzeba szybko popędzić, bo jeżeli zaraz czegoś nie zrobię, to zaraz mi tutaj D padnie.
O, właśnie, tak właśnie o to dobrze chodziło, żeby tylko szybciutko tutaj wyrwać. I tak, niestety dalej są problemy z tym powolnieniem, które tutaj są. Ja szczerze nie mam pojęcia, dlaczego tak jest. Ja mam dobrze skalibrowaną grę, więc nawet nie potrafię wytłumaczyć, dlaczego tak jest. Jezu, spokojnie, spokojnie. Naprawdę, spokojnie, D. Ja wiem, że chyba tu muszę iść. Bo przecież muszę teraz ustawić kolejny wiertło, żeby tego, znaczy wiertło, po prostu przycisk, żeby odblokować drugą stronę właśnie tej wody. Ale to widać, że to będzie taki trochę lekki ból w tyłku związany z tą wodą, no ale lepiej to czasem zrobić niż ten. O, chwilę. Wyjmuj ten! Wyjmuj! Kurde, czekajcie. Antidotum. I ręka jeszcze raz. Au! Au! No co jest? Czemu nie mogę ten tam antidotum sobie? A, no tak, przecież muszę sobie takie coś zrobić. Dobra, dobra, dobra. Powiem tak, możecie się pośmiać, jeśli chcecie. No, co za... O, wreszcie! Nareszcie wessałeś! Jezu Chryste. Ale to jest jednak problem, bo chcesz, ale czasami nie możesz. Dobra, to może zrobimy teraz coś takiego. O. I próbuję teraz tu wejść, bo oczywiście chcę ustawić tego. Chcę ustawić właśnie te wiertło. I oczywiście za każdym razem, jak to mówię, że sorry, że długa przerwa była spowodowana oczywiście tym, co się działo w życiu prywatnym, ale to jest normalne, dlaczego tak jest. O, i mogę cię wessać? Nie mogę, oczywiście. A teraz? Też nie. O, teraz mogę. Ja czasem, wiecie co, ja nie rozumiem właśnie tej metody wchłaniania. Czasem może, czasem nie może. I to jest praktycznie takie, trochę takie, wiecie, niekumate, że raz mogę, raz nie mogę. Chyba tego, nie nacisnąłem. <laughs> Sorry, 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 zaraz tego ogarniemy. O właśnie. O to mi właśnie chodziło, że lewy był zatrzymany, to teraz będzie prawy zatrzymany, dzięki czemu będziemy mogli tam wrócić z powrotem. Żeby oczywiście sprawdzić, co będzie kierowała druga strona. Dobra, tak więc stąd wychodzimy. Szczerze nie wiem, czy jest sens obecnie tego. Czy jest obecnie sens rozwalania tych przeciwników, bo oni tu oczywiście czekają. Ale nie wiem, nie wiem. Nie, nie ma sensu, bo oni będą już, oni już tu na mnie czekają. No chyba, że tego. Chyba, że tego mogę wessać. O, teraz poszło na przykład.
I nawet trochę zyskałem. To jest akurat dosyć dobry plus, to muszę przyznać. Więc dobra, wychodzimy i szykujcie się znowu na porządne slow motion, kurde, które nie wiadomo jak wygląda. Że... Wracam z powrotem do nagrywania tego odcinka, dlatego teraz mam nadzieję, że tutaj wskoczę. O kurde. Leć, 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 D, leć, leć, bo do wody to ty nie możesz siedzieć. Wiesz doskonale o tym. Wiesz ty doskonale o tym, dlaczego nie możesz. Bo to jest praktycznie, no cóż, niebywałe. Ale dobra, jesteśmy tutaj już w tym miejscu i zobaczymy, co nas tutaj będzie czekać. Mam nadzieję, że nie będzie znowu tych zajączych. Ale za to znowu będą te gostki. No i teraz spróbuję. I teraz? A, chyba za późno troszeczkę. I za daleko. Cofaj się. I teraz? Nie. Poczekam. A. To jest trochę problematyczne, bo chcę go wessać, a nie mogę. O właśnie. Teraz mi o to właśnie chodziło, żeby go już wessać i... No, mieć już po prostu z tym spokój. Au! Ale ten język mnie dopadł. Stwierdził takie... Dobry jesteś. <laughs> Całe szczęście, że akurat te języki nie dają mi tego, trucizny, więc to jest ten plus przede wszystkim. Dobra, lecimy dalej. Co mamy tutaj w tym pomieszczeniu? Dużo nie wiemy, ale coś tutaj mamy. Jakiś tutaj gargulec, który właśnie powstaje. Który chyba stwierdził takie, że o, nie wiem, że weszłeś do mojego pomieszczenia, musisz zginąć, czy coś w tym stylu. Może tak skoczę? O właśnie. A masz, dobra. A masz. Superowo, dobra. Trochę straciłem tego życia, ale... No cóż, lepsze to teraz stracić życie, niż tak naprawdę później, nie wiem, tego żałować, że praktycznie w ogóle się go nie pokonało. Choć i tak pewnie on się zrespi, więc znowu będę musiał się z nim męczyć, co jest najgorsze praktycznie. Stare zwłoki są rozrzucone wszędzie, to muszą być ofiary Carmilli. Może tak być. O, chwila. Cześć. Akurat się przydasz bardzo mocno. Ty jeszcze nie! Poczekaj cierpliwie na kolejkę. O, <laughs> ale zobaczcie, jak oni już przyszli praktycznie nie tego. Oni bardzo chcą potowarzyszyć mi. O kurde. No, co ty chciałeś, kurde? Chciałeś się, kurde, pokazać przed kolegami, że ty potrafisz, ale jak widać chyba coś nie wyszło. O, teraz już mogę praktycznie się odnowić. Wcześniej jakimś cudem nie mogłem, nie wiem dlaczego. Dobra, inhale. I nie widzę jakoś tutaj rozrzuconych tych zwłok. Chyba że one są właśnie jako, nie wiem, takie pakunki właśnie, coś ala ten, coś ala taka mumia, bo zobaczcie tutaj. Nie wiem, tak ciężko to określić. Dobra. Tu jest taki spakunek.
A, oczywiście musiałem się zbliżyć bardzo mocno. Mapa poziomu trzeciego przyda się. I antidotum, o! Ale chętnie bym przydałaby się te pigułki krwi. Wygląda to jak spalarnia do kremacji. Aha, czyli to jest to miejsce, gdzie można z tego nieżywą osobę skremować, żeby po prostu prochy były rozsypane gdzieś po tym, w specjalnej urnie i tak dalej. Okej, dobra, dobra. To wszystko jest wiadomo. O, nie ma tego gargulca. A dobra, to fajnie. <laughs> Mogę iść dalej. To chociaż tyle najważniejsze, że nie muszę się z nim męczyć. Mimo tego, że oczywiście ten autolokon i tak był nas ustawiony na maksa. Mimo tego, że mówię, że nie powinien być. Ale gra jakoś tego, nie ogarnia tego. O! Chwila. I teraz. Hua! O, a może ten, powiem tak. A i tak mi się już ustawił oczywiście, że do automatycznego tego ustawienia. Au. I oczywiście, oczywiście. Już wolę, żebyś padł. Dobra, trochę się na tym trochę się pomęczę na tym, bo i tak muszę to zrobić. Ja widzę, że ty tam jesteś z tyłu. A, dobra, jest przynajmniej spokój. Pozwólcie, że oczywiście muszę sobie wziąć antidotum, ponieważ jeżeli go nie wezmę, to później będę miał cholerny, jasny mać problem. Jest wejście na prawo. Aha, ja chciałem na środek, a tam na prawo trzeba było wejść. Nie zauważyłem tego. Zresztą, co ja mam tutaj widzieć praktycznie, jak to są te piksele, nie? O, ciekawe miejsce. Jesteśmy chyba w jakimś tym, w opuszczonym miejscu, którego nikt nigdy nie widział. Chwila. Lewa ręko, wracaj na swoje miejsce. A ten, dobrze. Ja wiem, Di, że mnie nie lubisz, ale możesz akurat, mogę, nie wiem, na przykład się, nie wiem, do czegoś przydać tak naprawdę, czy coś w tym stylu, bo nie wiem tak naprawdę, jak to określić. <laughs> Ale dobra, lecimy dalej. I dobra, co my mamy tutaj za pomieszczenie? To jest jakieś nietypowe, widzę. O, chwila, bo widzę tutaj pakunki. Wezmę. Antidotum, dobra. Trochę z nich sobie zmarnowałem. A tutaj coś jest, jakiś tu ten. Co to może być? Są tam drzwi na górze. By je sięgnąć, potrzebujemy czegoś, na czym możemy stanąć. Okej, dobra. Czyli nie wiem, to są jakieś te podnośniki, czy coś w tym stylu? Ciężko powiedzieć. A dobra, skoczę tu. Nie wiem, jak to będzie wyglądać. A, tu jest skrzynka. Może o tą skrzynkę chodzi. Potion. Może chodzi właśnie o tą skrzynkę, która ten, nie wiem. Moglibyśmy ją odepchnąć albo coś. A muszę sprawdzić, bo tego co pamiętam chyba mogę. O właśnie.
Ja mogę zrobić właśnie tą moc, że mogę to odepchnąć. I tutaj polecimy. O, coś tu jest. D nie musi skakać. Hej, ten klucz do czegoś tu pasuje. Co to jest? Co to są za te pokrętła? Zobaczmy ten niebieski. O, dobra! Tu już wiem, o co tutaj chodzi. To chwila, to ten ustawię ten z powrotem. A ten... A sprawdźmy ten, nie, czerwony, jaki on będzie. O, dobra. Dobra, no to powiem tak, to będzie to chyba trochę kombinacji tego stania, bo trzeba będzie troszeczkę jednak pokombinować, jak to zrobić tak, żeby, no cóż, żeby to jakoś wyszło, miało ręce i nogi. Czyli będzie takie trochę kierowanie na lewo i prawo praktycznie. To jest. A, czekajcie, chyba już wiem, o co tu chodzi. Chyba już wiem. Po prostu muszę... Dobra, wiecie co, ja pójdę schodami, dobra, niech będzie dłuższa droga. Bo chciałem już tam skoczyć po prostu na szybko, żeby już sobie tą platformę opuścić tak naprawdę, by nie było już problemu. A niestety, oczywiście jak to gra bywa, musisz przedłużyć sobie najdłużej, jak tylko się da. I to jest niestety ten problem. Ale dobra. To już mam opuszczone i podejrzewam, że dlatego tego nie mogłem ruszyć, prawda? O, dobra. Chwila. Chyba troszeczkę za daleko to posunąłem. Mogę to sprawdzić. O. No troszeczkę za daleko. Chociaż... W każdym razie mogę zobaczyć pod kątem kamery odpowiedniej, czy dobrze Nie, to jednak troszeczkę za daleko. Di, nie wiedziałem, że potrafi zrobić takie triki. Ale tak leciutko trzeba przesunąć. D. O. O, dobra, teraz będzie dobrze. I teraz pamiętam, że to był ten niebieski teraz do przesunięcia. Dobra. Cyk, cyk, cyk. Przejdziemy tutaj i postaramy się to jakoś przesunąć. To był niebieski, dobra. O to właśnie chodzi, tak. Tylko teraz zastanawiam się nad jednym, bo ja chyba tego nie przesunąłem do końca, nie? Ja nie wiem, czy ja to nie dam rady w ogóle przesunąć, chociaż... A mogę z tej pozycji na przykład? Nie mogę, kurde, no to no, źle zrobiłem, bardzo źle zrobiłem. Ja miałem to dosunąć do końca, żeby to żeby przesunąć.
Więc niestety muszę opuścić to jeszcze raz, ponieważ D i ja musimy mieć miejsce, żeby to przesunąć. Bo oczywiście nie ma tak, że on potrafi sobie tak po prostu przesunąć. Musi być blisko tego. No, niestety musi być dosłownie koło rogu. Powiem tak, to trochę się przedłuży niestety ten odcinek, ale to jest trochę taka rekompensacja za to, że wiecie, długo odcinków nie było. Oczywiście postaram się w najbliższych tych. Oczywiście postaram się, żeby chociaż w tym <laughs> roku ukończyć tą grę, nie tak jak w poprzednim, gdzie zacząłem, nie wiem, w październiku i potem długo, długo, długo nie tknąłem, bo nie miałem czasu na to. Spokojnie, tu akurat nie będzie tego problemu. No, świetnie skoczyłeś, naprawdę. Jeszcze raz. Wyląduj, dobrze. No właśnie. I tak muszę tu niestety stać. Dobra, i teraz tu na ten, na prawo. O, dobra. I o to chyba chodzi właśnie, żeby w tym momencie tak tu stanąć. Oczywiście tamtą platformę mogę opuścić, bo ona mi już się nie przyda. Tylko muszę już wrócić na to samo miejsce praktycznie, żeby być przygotowanym na wszystko, co tylko się tam da. Dobra. Niebieską opuszczamy w tym momencie, ale opuścimy teraz tego. Podniesiemy zieloną. Proszę bardzo, o to właśnie chodzi. Okej, teraz możemy stąd wyjść. Dobrze, lewa ręko. Dobrze, że mnie o tym informujesz. Bo akurat ta skrzynka była potrzebna po to, żebyśmy właśnie mogli stąd wyjść. A widzę, że już tutaj nic więcej nie zdobędziemy, więc chyba mogę po prostu ten już tutaj wyjść. I wiecie co? Wydaje mi się, że w tym momencie, jak już tutaj wejdziemy, to sobie zapiszę ten odcinek i na następny raz się zobaczymy, bo coś mi się wydaje, że już troszeczkę i tak przeciągnąłem ten odcinek. Dlatego cóż, ja myślę, że na ten moment możemy sobie zakończyć ten odcinek. Wiem, że pewnie wyszedł słabo albo coś, ale muszę się rozgrzać praktycznie przed tymi następnymi porami, jakie oczywiście będą i następnymi odcinkami. Tak więc co, ja już się tutaj z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeżeli chcecie, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Ja jestem użytkownik AdiWWE. Na razie i cześć!